Znowu jestem Piorun. I dzisiaj zobaczymy, co się stanie, kiedy planeta będzie cała z lawy, a zamiast lawy będzie ogień. Zobaczcie, teraz ogień. Bum. Ogień atakuje lawę. Że roślinność to jest ogień, a lawa to jest woda. A meteoryty to takie zniszczenia. Bum. Bum, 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 bum. Bum. A to dajmy więcej roślinności. O ja, teraz to wygląda mega. I takie coś wyjdzie na planetę, nie? A potem taki trolling i to wszystko idzie do czarnej dziury. Dobra, teraz się pośmiejemy i nie będzie takiego... O! Robimy nową planetę, która zniszczy tamtą. A spoko, to było głupie. Co ja zrobiłem, ale dobra. Robimy planetę i znowu chcę zobaczyć, jak wygląda. No i zróbmy ten duplikator oliwy. Żeby było szybciej. No. I zaraz robimy planetę z tego. Dziwny pomysł. Ale ta planeta powinna się w życiu nie zniszczyć. Teraz i <laughs> to wygląda jak kupa. <laughs> Planeta kupa, nie? Ta planeta nie da się zniszczyć, bo ona się jeszcze będzie bardziej powiększała. I teraz się spróbujemy rozwalić. Najpierw wodą nie. Ogniem za szybko. Meteorytami. O. O, meteorytami. Nie, bo ona potem to jeszcze zrobi jeszcze bardziej. Bombami. Czyli większymi meteorytami. Które po prostu robią dziury w ziemi. Nie, to cię nie obchodzi, tak? To masz. Bum. Tego to już nie zniszczysz.
Jeśli ktoś temu zapobiegnie, no to już się zezłoszczę. Sól. Jeśli to się teraz odbuduje, to się zezłoszczę. No dobra, zróbmy taki większy duplikator, który będzie wyglądał jak planeta. O! Z tego no zrobi się planeta. Ale taka sama z siebie. Aha, i pomożemy w tym. Mi się oczywiście nie chce czekać. Okej. Duża planeta jest. Teraz pierwszy kataklizm, czyli meteoryty. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No, wszystko rozwala. Ale to się klonuje. Teraz woda. Woda coś zrobi? Niezbyt. Tylko to osłoni ja. Robimy ludzika? Tu jest głowa, nie? Teraz robię mu nogi. Ludzik. <laughs> Fajne. Planeta ludzikowska. No. A patrzcie, co będzie tutaj. Nie, to zła czarna dziura. To patrzcie, co będzie tutaj. Bum, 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 bum. Nie. To już było przegięcie. Teraz robimy mega, mega, mega planetę. Czyli znowu klonujemy oliwę. Trzykrotnie większe zniszczenie i czterokrotnie większe powiększanie. No i zaczynajmy. Ja się boję, co z tego się stworzy. Ale coś wielkiego. No też tak myślę, że coś wielkiego się stworzy. No dodajmy tego szybkości. No proszę, takie coś mi się stworzyło, nie? I spoko, teraz zmniejszymy. Meteoryty spadają dziś. Wszystko tutaj rozwalają i wyglądają jak miś. Meteoryty rozwalają stale chwyty. Meteoryty A potem tu czarna dziura jest i robi mega mecz. Bo tu taka dziurka, która będzie dawała tu lawę je. Duplikator lawy dajmy tutaj. Potem dajmy tam lawę je. I robi teraz planeta się, która zniszczy cały świat. Ta planeta jest mała, ale niedługo wielka. Wszystko zniszczy i będzie to zniszczy. Ta planeta zniszczy się. Nie tu dawać wody, nigdy tam. Meteoryty lecą już. Lecą na ziemię tu. Wszystko tu niszczy się, bo duplikator lawy tu jest. Dobra, spoko. Teraz to już... Ach, mało baterii, no to będzie dzisiaj mało filmików, ale... No zobaczcie, jakie to jest piękne. A żeby im utrudnić sprawę, to tutaj takie coś, albo i z tego będą leciały te. Nie ogień, tylko meteoryty. O bum, teraz to się już nie zniszczy. O, to już się podpaliło. Szkoda. A teraz zrobimy takiego mega trollface'a, dlatego robimy tak. Tak, tak, tak. Buźka, nie? Ale taka buźka, która produkuje żywność. To się już robi dziwne, bo ta buźka jest już taka... Planeta ognia cały czas się rozrasta. Dobra, po prostu zróbmy tak, żeby to trochę oczyścić. Trochę tych dziurek damy. Tu jedną, tu drugą, no i chyba będzie lepiej. Dobra, za dużo ognia. <laughs> Trzeba tu ugasić. Duplikator wody. Woda.
O ja, za dużo ognia, za dużo ognia! Za dużo ognia tu jest. Naprawdę, za dużo ognia. Za dużo jest tego ognia. Dobra, teraz mam taki mega, mega wielki duplikator. Właśnie w tym miejscu, co będzie miał tyle kresek. O, teraz to się ugasi. Tu trzeba dać duplikatory małe. Ale wody. I bum, ty teraz małe dupl. One są takie małe, a dobrze duplikują. O, woda. A zróbmy czarną dziurę taką wodną. No jak to się już właśnie wszystko będzie wsysało. O. Hop, bo no, dużo tego wsysania musi być. Teraz to się już pokręciłem, bo teraz to się będzie robiło jeszcze więcej planet. To się zepsuło, ale taka masakra, kończę dzisiaj odcinek, narka.